Siemaneczko, witam A, z Corona Plaza. Jesteśmy dzisiaj całą ekipą. Gdzie tu moja ekipa jest? Jest ekipa Polo, Arek, Adam, siemaneczko. Jesteśmy na meksykańskiej dzielnicy, tak?
Ja jesteśmy na latynoskiej dzielnicy, dzielnicy, osiedlu. Będziemy przechodzić przez różne inne.
Okej. Dla wszystkich, którzy wypisali, że już jestem czwarty dzień w tej samej koszulce, to nie tak. Ja po prostu w jeden dzień robię cztery filmy, bo jak wiecie, mój pobyt w Nowym Jorku ogranicza się tylko do trzech dni. Ogranicza się tylko do trzech dni i po prostu od rana tutaj z Arkiem napieprzamy w nogach, już mamy mega, czujemy grubo, ale nie to, żebyśmy narzekali.
No, dokładnie.
Uuu. Możecie zjeść street fooda. Zapaszek leci elegancki. Uuu, zobacz. Pyk. Naprawdę tak, te namioty przypominają naprawdę troszeczkę kraje Ameryki Południowej. Świadomość nas sprowadza na ziemię i, i wiemy, że po prostu to nie jest. O kurde! Ja to wiem, to często widziałem tego świniaczka, kanapki mega, dobre mięsko, frytki. O kurde, nawet macie kebaba, nie kebaba. O, co macie dobrego? Szaszłyki. Oho, ho. I to jest klimat. Piękny.
Idziemy?
<laughs> Na każdej dzielnicy troszeczkę odklejonych rzeczy. Ja chciałem was tylko przeprosić, bo tam nie jest kebab, tylko to jest El Pastor.
Tak.
Ta, dużo pastorów w tym kraju. Yy,
To była pomyłka z tym kebabem.
ta pomyłka kebabowa. Owoce. O, ile, ile za mango trzeba zapłacić tutaj?
Trzy za piątaka.
Trzy za piątaka, trzy dolary. Uuu, to już nie jest ta sama cena. Te same mango, ale inna cena. W ostatnim odcinku kończyliśmy na dzielnicy azjatyckiej i przejechaliśmy ile stacji dokładnie?
A cztery bodajże.
Cztery. Także mały dystans zrobiliśmy, a zmiana kulturowa jest e, sto osiemdziesiąt stopni.
Musimy iść w drugą stronę, sorry panowie, się pomyliłem.
Żadne story, to jest wszystko, wiesz, piękne nagrywanko.
Dobra, chodźcie, podejdziemy kilka.
O, kaktusik. Pani smaży tutaj e, tripę. E, tripa to jest e, flag.
Polewa węgiel e, sokiem limonkowym, co dodaje e, smaku tym wszystkim produktom, które tutaj e, smaży, grilluje.
Kurwa, spróbuj. Nie możesz tak przeklinać mówię. Przepraszam.
Smak...
Poniosło mnie od smaku.
Smak jak, chłopaki? Dobre. Ja nie, ja nie, dzięki.
Ale uwierz mi, jest dobre.
Nie, ja ograniczony, nie, proszę. Ale ufam, <laughs> ufam tobie.
Bierz, bierz. Bardzo zajebiste.
Dobre flaki.
Dobre, bo dobrze usmażone.
Uuu, zawiało troszeczkę grozą. Taka ciekawostka odnośnie tutaj Latynosów w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych, przepraszam, jest taka, że na przykład w Miami jak polecicie, to w wielu sklepach jest tak, że nie dogadacie się po, po angielsku, e, albo na migracyjnym e, częściej słychać język, język hiszpański jak język angielski. I to jest faktem. Możecie się nauczyć salsy czy innego stylu. Macie szkołę, typowe szkoły tańca. A to się w cholerę ciągnie. Idziemy, idziemy. Akcenty ekwadorskie, tam e, kolumbijskie, bardzo dużo meksykańskich, e, które mijaliśmy wcześniej. Tu jest fajny urugwajski klimat. Ciasta typowo przypomina mi się też Argentyna. Też wszędzie te takie same ciastkarnie jak tutaj. Tutaj kupujemy yerba mate dla kolegi. O, Playadite! Mają Playadite? Nie mają.
Mają Taragui, ta nobleza gaucha jest mocna.
Powoli trzeba już się ewakuować w stronę, w stronę domu. I w sumie tak naprawdę nie wiem, gdzie jeszcze zajrzymy dzisiaj, bo jest parę opcji. I jestem ciekawy tego, bo jeszcze, jeszcze można gdzieś czmychnąć i zobaczyć coś fajnego przed, przed dobranocką. To był pracowity dzień. Piotrek z Adamem spotkali się o wiele później. Połazikowali trochę i mają osiemnaście tysięcy kroków. My z Kolegą Arkiem spotkaliśmy się o godzinie ósmej trzydzieści i chyba dowaliliśmy z dwa razy tyle, albo grubo ponad czterdzieści koła.
Ktoś, ktoś wszedł bez pozwolenia na, na tory i teraz Subway, że ważne, że tory nie jedzie.
A, a ja odpaliłem, a ja odpaliłem kamerę, żeby właśnie powiedzieć, bo pierwszym razem, jak byłem w Nowym Jorku, to mówił mi o tym Arek. Teraz jak przyjechaliśmy, to mówiła nam Kasia z Przemkiem o tym, żeby nie stać blisko torów, ponieważ są y, ludzie odklejeńcy, którzy popychają y, ludzi na tory i po prostu no dead.
Padł albo ktoś...
Uh. A takich przypadków w Nowym Jorku podobno jest e, sporo. Więc pamiętajcie, jak coś, to pod ścianką bezpiecznie stać. Adam, e, mieszkając w Nowym Jorku, w Stanach Zjednoczonych, sto dolarów to jest dużo, czy to jest mało, jak, jakbyś się ustosunkował?
Słuchaj. Powiem tak, e, no ciężko jest przeliczać na złotówki, wiadomo.
Nie, żyjąc tutaj.
A no to uważam, że to jest tak jak porównuję to tak jakby jeden do jednego, no bo wiadomo, zarabia się w dolarach, wydaje się w dolarach.
Ale zależy na co chyba trzeba powiedzieć teraz sto
Znaczy właśnie, sto dolarów, no to nie wiem, no uważam, że no słuchaj, za sto dolarów możesz kupić parę butów, a w Polsce za sto złotych nie kupisz parę butów.
Ogólnie, tak życiowo. No.
Możesz teoretycznie, ale nie kupisz, nie wiem, markowych czy coś takiego. A nie wiem, no nie mam pojęcia tak naprawdę, no nie wiem.
Ja bym podzielił zdanie Adama, nie? Bo tak naprawdę to wiesz, dla jednego to będzie dużo, a drugiego, wiesz, mało, nie? Zależy tak naprawdę,
Okej, ale dla ciebie to jest dużo czy mało?
nie wiem, za- zależy za co, no wiesz.
Ale zależy na co chyba. To jest to, co rozmawiałeś dopiero. Zadałeś pytanie, czy wejście na punkt widokowy to jest dużo, pięćdziesiąt czy sto dolarów. O to bardziej chodziło.
Tak, okej.
I tak myślę, myślę,
Dobra, yy, troszeczkę nie do końca <laughs> było zrozumiane moje pytanie, ale na przykład ja żyjąc w Norwegii i biorę tysiąc koron, tak? Powiedzmy to, to jest tak jest ponad sto dolarów chyba. No to uważam, że nie. Że to nie jest na warunki dla mnie dużo pieniędzy. Teraz oczywiście żyjąc backpackersko, to jest dużo, ale w Norwegii biorę sobie tysiaka i jadę na miasto, biorę sobie, nie wiem, jakiś obiad, jadę gdzieś, cokolwiek robię. Nie uważam, żeby to było mega dużo. Zostawiamy temat, yy, wyszliśmy na Grand Central. Mały koncert, dosyć często można na takie trafić. I lecimy, słuchajcie, yy, na stację, ale taką trochę inną. Zaraz sami zobaczycie. Zapraszam. Grand Central to oldschoolowa stacja w Nowym Jorku. Tak naprawdę przejeżdżamy tędy, więc nie pamiętam, kiedyś robiłem o tym odcinek, ale jest ciekawostka. Posiada najwięcej traków na świecie. Okej.
A tu masz czterdzieści dwa, nie, tu
Czyli traków jest tutaj sto siedemnaście albo więcej.
nie wiem, tak wygląda, chyba, nie jestem pewny.
Ale tak tam pisało, prawda?
Cało, no.
Że numer, numery, takie numery były.
Zaraz znaleźć na
W każdym bądź razie posiada najwięcej traków na całym świecie. I spójrzcie tutaj, prawdziwy old school. Co mi się tutaj najbardziej podoba? To właśnie chyba ta bileteria. Poprawka ile?
sześćdziesiąt siedem.
sześćdziesiąt siedem, czyli te numery były jakieś...
A masz, jest, o, one się, wiesz, roz, rozprzestrzeniają na czterdzieści dziewięć akrów. E, mają czterdzieści cztery platformy, sześćdziesiąt siedem traków na dwóch poziomach. A nagrałeś to?
Okej. Tak, to się nagrywa cały czas.
O!
W tym roku prawdopodobnie będzie otwarcie jakby nowej części tego dworca, a więc y, będzie o wiele więcej traków niż w chwili obecnej. Nie?
Czyli dorzucą parę trackerów, trackersów tak zwanych. Wojsko stoi, pilnuje, także czujmy się bezpieczni.
Sufit jest e, stworzony z dwunastu konstelacji Zodiaka. I widzisz, te wszystkie punkciki, to one odpowiadają jakby za to chyba Zodiaki.
A, taka, taka tematyka astronomiczna.
No.
Super.
Aż mi się kurde zakręciło w głowie.
Mi też się zakręciło.
Uu! Aż normalnie.
A jeszcze to jest
Ale od czegoś innego. Okej. Słuchajcie, próbuję tutaj namierzyć taki czubek czarny. Nie wiem, no kamera, kamer, kamera, nie, bo tego na kamerze nawet nie widać.
Palcem pokaż, palcem może ten
Tutaj tak praktycznie nade mną. I to jest punkt, w którym Arek powie, bo Arek to...
A dokładnie nie pamiętam, w których latach, ale tutaj stała rakieta atomowa, nie? Tak jakby pokazywała moc, którą ma, wiesz, Ameryka, nie?
Okej, także mocne rzeczy. Amery... O kurde.
O tym mówiłeś?
O, poka. Taka sobie stała, no. Okej. Zobaczcie, na co trafiliśmy. Na wesele. Oho. Hinduskie najprawdopodobniej. Niezła wiksa.
A może to jakiś shake?
Prawdziwy klimat Nowego Jorku. Bryant Park. Byłem tutaj dzisiaj rano w pierwszym praktycznie że odcinku. Rozstawiają się ludzie, będzie jakiś koncert. Wspominałem, że tutaj chyba w poniedziałki jest e, kino. Za darmo możecie przyjść. Ping-pong i szachy. Chłopaki grają e, pięciominutówkę szybką. Okej. No, na pięciominutówce nie ma dużo czasu, więc jest większa szansa na popełnienie błędu.
Pójdzie roszadka jakaś, pa.
Taksóweczki, neony. Jutro będziemy też nagrywać, więc yy, jeden odcinek postaram się połazikować po zmroku. I będziemy po prostu mieli troszeczkę życia nocnego tutaj. I Authority Park, dosyć bardzo duży terminal, który zabierze nas na Wellington, bo tam mieszkamy. Tutaj chciałem wam tylko pokazać. O, nie widać tego dobrze. Bo tam mieszkamy, idziemy do Kasi i Przemka. I powiem tak. Nogi uciekają mi od dupy. Nałaziłem się dzisiaj bardzo dużo i najbardziej cenię sobie w podróży takie dni jak dzisiaj, że jest po prostu gdzie chodzić, jest co robić i kalorie się palą. Tutaj macie nasz gate. I ile tutaj jest kondygnacji? Chyba dwie przyjazdowe z tego co wiem, jak wysiadłem, były największa.
Nie mam pojęcia, to była największa stacja.
Dwa, dwie kondygnacje przyjazdowe, a teraz zjeżdżamy w ogóle z jakby z piwnicy. Także jestem przemiał. Jesteśmy na miejscu, meldujemy się w Wellington. Też takiej bardzo polskiej dzielnicy. Idziemy zjeść e, kolację, którą przygotowała dla nas Kasia. Kasia naprawdę, e, jeżeli chodzi o kulinaria, rozpieszcza nas bardzo, bardzo ciepło nas przyjęli e, z Przemkiem. No, jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni i czasami aż jest człowieku trochę głupio, e, bo no, ta gościnność jest naprawdę na poziomie dwieście plus. A ja e, chciałbym wszystkim serdecznie podziękować. Jestem zmęczony, ale, ale dziękuję wszystkim. Życzę, życzę zdrówka. Zapraszam na jutro. Będziemy też coś skrobać dla was. Także mam nadzieję, że się podoba jak do tej pory. Trzeba kończyć tą nierówną walkę, jak mówił kiedyś taki gość, z którym pracowałem. Mam nadzieję, że Nie będę musiał już pracować. Zarobię jakiegoś totka. Czy coś. Jelo, nie. Skończyliśmy wczoraj w tym miejscu, ale patrzę, szesnaście tam chyba minut, więc pokażemy jeszcze coś wokół komina. Więc again idę spotkać się z kolegą y, Arkiem. Raz, dwa, trzy. Dzisiaj pogoda rewelacja. Wczoraj była taka troszeczkę zepsuta po południu, a dzisiaj nie ma chmurek praktycznie, więc będzie produkcja w dobrym świetle, z dobrą pogodą i coś będziemy właśnie kombinować zaraz, ale poza tym na przykład tak jak stoję tutaj teraz na ulicy, jeżeli dla mnie, dla mnie w mojej osobie mi się podoba, jak przechodzę codziennie e, tymi ulicami, to się jaram po prostu, wiecie o co chodzi. Więc pewnie jeżeli na filmie też się powieli jakaś ulica e, z kolorami, no to, to też pewnie dla oka nie będzie to takie najgorsze. Tak mi się wydaje. Ale była wczoraj impreza, bo był piątek, a śmieci jest od groma. Tam sprzątają, tutaj. No, dzisiaj będziemy chcieli zrobić taki odcinek, jak się nie wymęczymy tak jak wczoraj, to zostać do wieczora, wiadomo, nie do, do jakiejś tam północy, ale po zmroku tutaj ponagrywać, e, jak żyje to miasto, które nigdy nie zasypia, tak się mówi o Nowym Jorku. A piątek, sobota, czyli weekend to chyba najlepsza taka będzie okazja, żeby to zobaczyć. Więc powiem wam tak, jestem tutaj krótko, no bo tylko na trzy dni, ale produkcja poleciała mega i trafiłem chyba w dobrym czas, dobry czas, weekendowy, z dobrą pogodą, nie ma co narzekać. I tak na dobrą sprawę, ciekawym miejscem jest miejsce, miejsce naszych spotkań na Pennsylvania Station. Na Pennsylvania Station przyjeżdżają pociągi i się rozjeżdżają w różne strony. To jest raz, ale budynek, który widzicie tutaj przed sobą, to jest, e, generalnie to się nazywa Madison Square, miejsce, w którym chyba tu jesteśmy. I w tym budynku rozgrywane są mecze N B A, raczej te najważniejsze mecze, y, koszykówki. Bardzo fajną opcją jest wybrać się na taki mecz. Teraz nie ma sezonu, jest poza sezonem. E, nie grają, chyba właśnie późną jesienią, jesienią się zaczyna sezon. No i widzimy zioma.
Już czeka. Godzina zaraz dobija dziewiąta. Siemano, elo, jak tam nocka? Ja to zasnąłem, nie wiem kiedy zasnąłem, wczoraj tyle tutaj, wczoraj tyle tutaj wyłaziliśmy i tylko to jest dogrywkę robię.
Naprawdę? O, ja to jeszcze trochę posiedziałem.
I kończymy, lecimy nagrywać kolejne. Dobra, mordeczki. Tutaj coś się pokazało, coś się dograło. Fajnie było, ale mamy plan, mocny plan. Zanim dojedzie do nas jeszcze Piotrek, tutaj łapcie, łapcie wszystkie te rzeczy, które dzieją się e, wokół. Typowa, typowa ciężarówka amerykańska, Stanów Zjedn- Stanów Zjednoczonowa. <laughs> Nie no, oczywiście tutaj żołkuję z tą odmianą. E, jak mówię, no musimy coś nagrać, zanim przyjedzie Piotrek. Później przyjedzie Piotrek, będzie Adam, chyba będziemy mieli jakieś skutery, więc już zapraszam was do śledzenia do... Na następny odcinek was zapraszam już teraz, bo będzie ekipa, będziemy coś tam robić, będziemy w ogóle gdzieś tam jechać dalej, jakieś wyspy, nie wiem, tam już plan jest taki gruby, że nawet tego nie spamiętałem. Eee, a my się kurczę żegnamy, idziemy nagrywać dalej, jest energia, gęba się nie zamyka, to chyba dobrze wróży. Wczoraj to już usunąłem końcówkę tego filmu, co miała być, już nie miałem sił mówić, nie?
Aha.
Nie wiedziałem co mówić w ogóle, więc dobrze tutaj z nową energią zakończymy film.
Ledwo co mówiłeś.
Mam nadzieję, że się udzieli energia wam. Życzę zdrówka i wpadajcie, jutro widzimy się. Trzymajcie się.